Cześć wszystkim w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy poniedziałek. Zaczynamy u kur. Jeszcze takie informacje. Odcinki już prawie od miesiąca są codziennie. Tak, planuję jeszcze nagrywać codziennie przez miesiąc. Zobaczymy, czy się uda. Więc jeżeli chcecie być na bieżąco, zostawcie łapkę, subskrypcję, by być na bieżąco. No i co? Zaczynamy u kur. Kury mają wygrabane, wygrabałem przedtem, wszystko do betonu zostało wrzucone. Strasznie śmierdziało, bo, bo trawa się zmieszała z błotem, zaczęła gnić. No i ten zapach nie za ciekawy był. Ale teraz słonko fajnie świeci, więc wszystko elegancko podsycha. No i co? Chciałem się zapytać, żebyście mi napisali w komentarzach, jak sytuacja u was z grzybami. Ja jeszcze nie byłem w lesie, nie patrzyłem, czy już rosną, możecie napisać, bo też tak jak w tamtym roku będę chodził na grzyby, coś wam tam nagram z tego, więc możecie pisać, czy u was już grzyby rosną. U mnie z Małopolska, w tych rejonach co ja jestem, to jeszcze chyba nie ma, chociaż nie byłem, więc nie wiem. Więc piszcie w komentarzach. No i co? Kury wpuszczone do sąsiada. Chodzą, grzebią. Tutaj im to podsycha elegancko. Trzeba było na bieżąco to wygrabać, bo yy, nosiły dużo też tu do yy, kurnika i co chwila trzeba było wymieniać ściółkę, a tak to teraz im to wyschnie i nie będą sobie tak brudziły tu. No, tak to wygląda. Dobra, to lecimy teraz do pola. Dobra, jestem u owiec i u owiec jest sytuacja następująca. Yy, mianowicie yy, Benia, czyli ta owca z tą plamą na brzuchu, yy, ma ruję. Baran przy niej chodzi. I teraz chciałbym powiedzieć kilka słów, jeżeli ktoś by się pytał, jak rozpoznać, że owca jest w rui. I dwa takie odrębne tematy są. Mianowicie Ruja u owcy, która chodzi w stadzie bez barana, jest praktycznie nie do wykrycia, a ruja z stadem, w którym jest baran, jest dosyć łatwo widoczna, ale zacznijmy od tej pierwszej, czyli jeżeli by w stadzie nie było barana, to ta ruja jest strasznie ciężko do wykrycia, bo można to tylko poznać delikatnie po narządach rozrodczych. Są delikatnie podczerwieniałe, ale to ciężko jest też wykryć. I druga sprawa, to ta owca, która jest w rui, troszkę więcej beczy, czyli pobekuje tak, a gdy są bez rui, to one cichutko siedzą, a gdy ma ruję, to ona tak beczy dosyć częściej, intensywniej i wtedy można poznać, że jest w rui, ale niewprawiony hodowca to nie będzie wiedział o tym, że tak to wygląda. Czyli dwa takie podstawowe, czyli delikatnie zaczerwienione, napuchnięte narządy, narządy płciowe i rozrodcze, i to pobekiwanie. No i teraz druga sprawa, czyli jak rozpoznać ruję w stadzie, w którym chodzi baran. I tu jest sprawa całkiem inna, całkiem łatwiejsza. Mianowicie ta owca, która ma ruję, przyciąga do siebie, o, jak widzicie, akurat temat odcinka, przyciąga do siebie barana i wtedy widać, że owca właśnie jest w rui, bo baran nie odstępuje tej owcy na krok, tak jak teraz widzicie. Zobaczcie, przegonię ją i on nie pójdzie za innymi, pszk, tylko on będzie szedł do tej, do której wie, że jest ona w rui. Dobra, tu mamy Benię i zobaczcie, baran już szuka, krąży, obwąchuje i już namierza tą owcę i widzicie, idzie już do niej. Więc taka to jest właśnie, o, już yy, baran tak jęzorem po bokach owcy ją podlizuje, zaczyna kopytami ją szturchać, no i później zaczyna na nią skakać. Właśnie tak wygląda ruja u owcy.
No i ta owca też wtedy podczas rui nie ucieka przed tym baranem, daje się pokryć i wtedy jest właśnie gotowa. No, bo jakby była niegotowa, to odganiałaby barana, chodziłaby yy, osobno, w sensie normalnie by chodziły, ale nie dopuszczałaby do siebie barana, a tak to baran cały czas przy niej jest. Yy, inne owce, które chodzą yy, w stadzie, to baran odpycha je od tej owcy. O kurde, tego to nawet nie wiedziałem. Zobaczcie, teraz taka się spokojna zrobiła, że daje się zdajać e, młodym, które nie, nale- nie należą do niej. Więc tak to wygląda. Więc teraz jakby ją zaczęły zdajać, to ja nie musiałbym e, doić ich. Zobaczcie, kopytami kopią, komary im dokuczają, obganiają się. No i baran już odpycha starszą owcę i zaraz tu do tej podchodzi i trzyma się jej blisko. A co do rui owcy jeszcze, to u owiec kameruńskich jest tak, że owce mogą nawet mieć ruje dwa razy do roku, w sensie młode dwa razy do roku. Po zakoceniu ona nosi tą ciążę, koci się, odchowa trochę młodej i w tym samym roku może jeszcze raz zajść w ciążę i mieć młode. No. A co do młodych, to yy, mogą mieć od jednego, niekiedy nawet do trzech, ale trzy to już się strasznie rzadko zdarza. Yy, jeden i dwa to jest takie opcjonalne. U mnie było i po jednym, i po dwa, więc yy, fajnie. I no, więc macie obraz na to, jak wygląda ruja u owiec bez, yy, powtórzę, bez yy, barana w stadzie jest to ciężko, bardzo, bardzo ciężkie do wykrycia, a natomiast z baranem to jest bardzo łatwo, bo baran przy tej owcy, która ma rujkę, cały czas stoi, nie odpuszcza jej na krok, aż jej nie zapłodni. No, ja osobiście bardziej preferuję mieć barana w stadzie, niż go nie mieć, bo y, mógłby przegapić, mógłbym przegapić rójkę u owcy, no i nie zostałaby zakocona, później by jej przeszło i nie chciałaby. A tak to baran cały czas chodzi, cały czas robi robotę.
A kilka słów o baranie. Tutaj stoi Gucio, ten kawaler. Jest to baran Berbedos. Jest to trochę inna odmiana owiec kameruńskich, a różnią się tym, że baran Berbedos nie ma rogów, a baran Kamerun ma rogi i trochę barany Berbedosa trochę większe rosną. No, Gucio zawsze był taki bardziej zaokrąglony, ale teraz, gdy owce się biorą w ruje, to on więcej krąży przy tych owcach, nie skupia się na jedzeniu i na tym traci tro-, trochę tej masy swojej. No. Tutaj jeszcze przed chwilą, odejdziemy chwilę od tematu, zerwałem kolejne dwie cukinie. Mam tam trzy odmiany, albo nawet cztery. To jest taka żółtawa, tu jest taka zielonkowata jasna, tam jest jeszcze odmiana takiej calutkiej, mega zielonej, takiej ciemnej. I jest też taka zielonawa z plamami jaśniejszymi, takimi. Jest ciemnozielona i ma jasne, jasne plamy zielone też na sobie. Tak to wygląda. No i co? Dobra. Więc wszystko chyba, co chciałem powiedzieć dziś, powiedziałem. Gucio pracuje, jeszcze raz wam pokażę. Zobaczcie, odgonię Benię. Pszk. Chodź. Muszę ją trochę zatargać. O, już beczy za nią, widzicie? Już koło niej. Zaraz się ustawi, tylko wyczuję, która to jest ta, co się grzeje. No i już stoi przy niej. Dobra, to co? Na dziś w odcinku wszystko. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę, komentarz, subskrypcję i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, niech się darzy. Cześć.